Dyskryminacja przy stole operacyjnym, bo niby dlaczego do operacji nie dopuszcza się chirurgów kobiet? Pytają same zainteresowane i mają dowody na to, że mogą mniej. W Polsce jedynie dwanaście procent wszystkich chirurgów to kobiety, ale te dwanaście procent chce pracować na tych samych zasadach co koledzy. Marek Nowicki.
To Renata Popik, chirurżka ogólna, a to doktorka nauk medycznych Anna Skwarek, też chirurżka ogólna. I jeszcze jedna chirurżka ogólna, a jednocześnie doktorka nauk medycznych Kalina Jędrzejko.
Słowo chirurżka to jest słowo, które rozgrzewa y, za każdym razem y, czy czytelników, czy słuchaczy bardziej niż słońce i y, to pokazuje, jak jesteśmy bardzo mocno ukierunkowani na to, że chirurg to jest po prostu chirurg mężczyzna.
W Polsce faktycznie jedynie dwanaście procent wszystkich osób mających specjalizację chirurgiczną to kobiety. Mogłoby być lepiej, ale nie jest ze względu na opór, tak uważają chirurżki, męskiego środowiska.
Kiedy prowadzę konto społecznościowe, to zawsze, gdy poruszam temat kobiet w chirurgii, odzywa się do mnie bardzo dużo stażystek i studentek, które rozważały zabiegową ścieżkę kariery, ale były do tego zniechęcane przez swoich starszych kolegów.
W Polsce chirurżki na to, co mogą liczyć, to dyskryminacja pod każdym względem.
Kobiety bezdzietne deklarowały, że są zniechęcane do rodzenia dzieci przez pracodawcę w sposób jawny.
Czy pensje są takie same, kobiety chirurga ogólnego i, i, i mężczyzny? No proszę powiedzieć coś.
Zdecydowanie nie.
Raz koledzy odwołali mi operację, myślę, że tylko dlatego, że miałam ją zrobić ja. Mm, takie były podchody, a czy jesteś pewna, że dasz radę, że umiesz?
Kobiety przestały to ukrywać, zaczęły o tym mówić publicznie i potwierdzać w różnych ankietach. W zeszłym roku przeprowadziły badanie dotyczące dyskryminacji kobiet w zawodach medycznych. Wzięło w nim udział prawie półtora tysiąca kobiet. osiemdziesiąt procent z nich zetknęło się z dyskryminacją w miejscu pracy, a siedemdziesiąt procent doświadczyło jej osobiście.
Z naszych badań wynika, że większość kobiet w dziedzinach zabiegowych do, doświadcza takiej, takiego, takiej formy dyskryminacji a, i też molestowania seksualnego, fizycznego, bo tutaj aż sześćdziesiąt procent kobiet doświadczyło niechcianego dotyku, co trzecia otrzymywała propozycje seksualne, więc no tutaj też możemy zwrócić uwagę na to, że w dziedzinach to jest bardzo dużo.
Dzieje się to w sytuacji, kiedy mamy potężny kryzys w chirurgii ogólnej. Co trzeci chirurg jest w wieku emerytalnym. Nowi nie garną się do zawodu. Czy gdyby nie było dyskryminacji, to więcej kobiet by się decydowało na robienie tej specjalizacji?
Na pewno. Na pewno. I, i jakby my mamy też takie, my mamy też takie um, gdzieś tam informacje od kobiet, tak? One nie decydują się na tą specjalizację z wielu różnych powodów, ale jednym z tych powodów jest sposób traktowania.
To się jednak będzie musiało zmienić, bo większość osób kończących w tej chwili kierunki medyczne to kobiety, które zaczynają też przeważać na specjalizacjach w działach zabiegowych. Marek Nowicki, Fakty.